Dzieciaczki się już ustawiają, bo dzisiaj mamy wyjątkowo złączone wszystkie siły wokalne, jakie występują u nas w Krynicy Zdrój. Ale o tym Państwo się dowiedzą za chwilę. Natomiast my chcielibyśmy rozpocząć wyjątkowym utworem, który powstał na potrzeby właśnie takiej chwili, jak jest teraz, czyli Święta w Krynicy są wyjątkowe. I zapraszam do odśpiewania moich studentów mojego studia wokalnego oraz wszystkie grupy wokalne z całej naszej Krynicy. Tak więc zapraszamy.
W górach święta są jakby inne, bo biały puch drogi pokrywa. Rozmarzeni chodzimy deptakiem, który historię swe skrywa. Tu Nikifor się zatrzymywał, by świat bajkowy malować. Kiepura w utworach pozostał, by w muzyce na zawsze królować. Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy trochę bajkowe. Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy są wyjątkowe.
W święta cała historia zastyga, wraca do tamtej sprzed lat, gdy w pewną noc wigilijną na nowo narodził się świat. Ten świat miłością rażony niszczenia daje nadzieję na lepsze, by zło w dobro przemieniał.
Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy trochę bajkowe. Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy są wyjątkowe. Siądziesz przy stole, Wspomnij historię sprzed lat, gdy innym uśmiechem obdarzysz, to lepszym wyda się świat.
Więc leć, świąteczna kolendo, daj ludziom nadzieję i szczęście. Niech zawsze w ich sercach zostanie na miłość, na winnych miejsce.
Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy trochę bajkowe,
trochę bajkowe.
Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy są wyjątkowe,
są wyjątkowe.
Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy trochę bajkowe,
trochę bajkowe.
Bo święta w Krynicy, święta w Krynicy są wyjątkowe.
Są wyjątkowe. Bo naprawdę są wyjątkowe. I zapraszamy co roku na święta w Krynicy. Dziękujemy bardzo.
Święta w Krynicy są wyjątkowe, a przed nami wyjątkowy świąteczny koncert. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa. Dobry wieczór. W podróż dookoła świata zabierze nas zespół Redlin wraz z chórem młodych artystów. Chór tworzą zespół wokalny Źródlane Słowiki działający przy Centrum Kultury w Krynicy Zdroju pod kierunkiem pani Kornelii Mistachowicz, studenci studia wokalnego i rehabilitacji głosu Moniki Dubel, zespołu śpiewu i tańca Małe Pogranicze pod kierownictwem Łukasza Moledy, który również działa przy naszym Centrum Kultury, oraz grupa wokalna działająca przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Bereście, prowadzona przez Artura Kobosa. Dla nich również będzie to wyjątkowy koncert, ponieważ w tym składzie występują pierwszy raz, a chór dzisiaj poprowadzi pani Kornelia Mistachowicz. W roli naszych cudownych śnieżynek wcielą się dziewczęta z zespołu tańca artystycznego Miniatury, którego instruktorem jest pani Honorata Barańska.
Cieszymy się, że możemy dzisiejszy wieczór spędzić z Państwem. Na samym początku chciałem Państwu serdecznie podziękować za to, że zrezygnowaliście z wyjazdu w Alpy, na Kaukaz albo w inne kurorty śnieżne. Porzuciliście nawet Zakopane po to właśnie, żeby dzisiejszy wieczór spędzić w Krynicy. Bardzo Państwu za to dziękuję i gratuluję. Mam nadzieję, że będziecie dzisiaj równie zadowoleni z tego koncertu jak my, a my nie możemy się już doczekać, żeby w takim wspaniałym towarzystwie przedstawić Państwu taką podróż trochę dookoła świata, po świecie kolęd, po świecie Bożego Narodzenia. Tak to ujmę. Jedziemy. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Les anges dans nos campagnes ont entonné l'hymne du ciel, et l'écho de nos montagnes redit ces chants mélodies. Gloria in excelsis Deo.
Dobry вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Boży narodził się.
Przybieżeli do Betlejem,
Pasterze,
grając skocznie dzieciąteczku.
Na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Halo, halo, wóz transmisyjny, halo, halo, znowu bliżej, halo, halo, jak mnie słychać?
La Virgen se está peinando entre cortina y cortina, los cabellos son del oro y el pelo de plata fina. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben donde era Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber los peces en el río.
Stille Nacht, heilige Nacht, ohne Sonne wie lacht, tief aus deinem göttlichen Mund.
Burrito sabanero, voy camino de Belén, con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero me ilumina mi sendero, lucerito mañanero me
Narodzil se Chrystus Pan, weselmy se. Z róży kwitek wykwiet nam, radujmy se. Z żywota czystego, z rodu królewskiego, nam narodził se. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Tu scendi dalle stelle, o Re del cielo, e vieni una grotta al freddo, al gelo, o bambino mio divino, lo ti vedo qui a tremar, o Dio beato. Śpiewajcie, grajcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie, grajcie znów, dzieciątku małemu. Czy nie lepiej by tobie siedzieć było?
Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas song. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe.
Kiedy już siwy i stary rok gubi na drzewach szron.
Kiedy już w sobie masz zapachy z wielkiej skrzyni świąt,
A we mnie już pływa świąteczny karp, balkon się zmienia w las.
zmienia w las, tata coś chowa, gdyż
Spotkanie z Mikołajem mia.
chcieliśmy Państwa zostawić ze wspaniałymi życzeniami zdrowia, szczęścia, pogody ducha, żeby ten rok był taki jak następny rok, przynajmniej taki jak 3 lata temu. Żeby te wszystkie obostrzenia, te wszystkie zarazy, które gdzieś krążą po świecie, odeszły od nas daleko, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy szczęśliwi, żeby wróciła normalność. Życzymy Wam też takich bardzo prozaicznych spraw. Obniżki akcyzy na etylino i olej napędowy taki na przykład. O, nie? Wiecie, żeby w czasie, kiedy nasze dzieci pójdą gdzieś tam na strajk klimatyczny, żebyśmy nie musieli iść rąbać drzewa do lasu, żeby napalić, żebyśmy mieli na prąd i różne tam potrzebne sprawy, żebyśmy byli zdrowi. Jak najrzadszych wizyt w Narodowym Funduszu Zdrowia Państwu życzymy. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, żeby emerytury były waloryzowane przynajmniej raz na miesiąc. No parlamentarzyści tu są, to <laughs> może pod pana głosem ludu teraz będę. No. I żeby ogólnie miasta i miejscowości, z których przyjechaliście, mlekiem i miodem płynęły, a ludziom żyło się dostatnio. Szczęść Wam Boże.
Dziękuję bardzo bohaterom dzisiejszego wieczoru. Zespół wokalny Źródlane Słowiki, działający przy Centrum Kultury w Krynicy Zdroju od pani Kornelii Mistachowicz. Studenci Studia Wokalnego i Rehabilitacji Głosu Moniki Dubel. Zespół Śpiewu i Tańca Małe Pogranicze pod kierownictwem Łukasza Moledy, który również działa przy Centrum Kultury. Grupa wokalna działająca przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Bereście, prowadzona przez Artura Kobosa. Dziewczęta z zespołu z tańca artystycznego Miniatury, którego instruktorem jest Honorata Barańska. No i oczywiście spajający cement nas wszystkich, czyli zespół Redlin.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.